Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, każdy człowiek, rodząc się, przychodząc na świat, niesie ze sobą określoną misję, otrzymuje życiowe powołanie, w którym mieści się zarówno jego takie genetyczne wyposażenie, środowisko, w którym wzrasta, ale także te aspiracje, które Bóg wpisuje w serce człowieka. Kiedy myślimy o powinnościach, które człowiek ma spełnić, zarazem pytamy o wolność, o możliwość tego. Dzisiaj wiemy, że przypominanie o obowiązkach jest traktowane jako mowa opresywna, czyli taka, która jest pewnym prześladowaniem. No bo człowiek w nieskrępowanej wolności chciałby sam być sobie sterem, żeglarzem, okrętem. Dziś pytamy na nowo, słuchając Bożego Słowa, jakie są jednak nasze życiowe zadania. Bo z tymi zadaniami nie tylko się przecież kojarzą obowiązki, wysiłki, trudy, ale też radości, ale też zdolność potwierdzenia swojej wartości, w jakiejś mierze także satysfakcja i sukcesy. Jeżeli ktoś sobie sam zadań nie stawia, jeśli ich od innych przyjętych nie podejmuje, nic nie osiągnie, nie rozwinie się, nie będzie musiał od siebie wymagać, ale też nie potwierdzi, że do jakichkolwiek wymagań jest w stanie dorosnąć. Tak więc przyjęcie i zobowiązania, i otwarcia się na ich realizację jest czymś, co jest także naszym szczęściem. <clears throat> Zatem <clears throat> mówimy, że jest naszym powołaniem. Pytamy się konkretnie, co jest naszym powołaniem? Jaki zakres zadań winniśmy spełniać? W tym przypadku każdy z nas odczytuje jakiś zakres obowiązków wynikających ze stanu, który obrał, z wieku, z dyspozycji zdrowotnych, w jakich się znajduje. Każdy z nas ma jakieś życiowe zadania i obowiązki, ale bardziej niż o zakres obowiązków i zadań, w powołaniu chodzi o postawę, o postawę miłości, o to, aby rzeczywiście służyć drugiemu człowiekowi. Jezus do katalogu tych zobowiązań i postaw wpisuje także Apostolstwo to dzielenie się dobrą nowiną. <clears throat> Jezus wysyła swoich uczniów, aby byli świadkami tej miłości, którą otrzymali. To jest największe zadanie człowieka. To jest jego życiowe powołanie. Stać się świadkiem miłości. Odpowiedzieć na tę miłość, którą rozpoznałem w Bogu, rozpoznaję w drugim człowieku i na tę miłość odpowiadam. Z tego rodzą się przecież małżeństwa, powołanie kapłańskie i zakonne. Z tego rodzą się wielkie pasje życiowe i wielkie epokowe osiągnięcia i dzieła, bo ktoś coś kocha, bo coś robi z pasją, z miłością, potrafi się całkowicie zaangażować. W tym odkrywa też sens swojego wysiłku i codziennego zmagania. Dzisiejsza liturgia słowa odpowiada na pytania, które związane są z realizacją naszej misji życiowej. Otóż w pierwszym czytaniu słyszymy proroka Habakuka, który zadaje pytanie, czy warto w ogóle się trudzić? Przecież my ludzie, tak jak kiedyś, jak i dziś, oglądamy, że cwaniacy triumfują, że ci, co się nie wysilają, a są sprytni, więcej osiągną niż ci uczciwi, sprawiedliwi i solidni. I wtedy powstaje pytanie, czy to warto w tych wszystkich zobowiązaniach być uczciwym? Czy to trzeba tak naprawdę pilnować się i głosu sumienia słuchać? I Bóg udziela tej odpowiedzi, która jest do dziś aktualna. Zapisz widzenie, bo jest to widzenie na czas oznaczony. Oto zginie ten, co jest ducha nieprawego, a sprawiedliwy żyć będzie dzięki swej wierności. Bóg jest sędzią sprawiedliwym, ale także życie jest tym, co weryfikuje człowieka. Ktoś, kto rozpatruje ludzkie życie w perspektywie chociażby tej długowieczności, ale bardziej w perspektywie wieczności, odkrywa, że każda głupota się mści, że grzech, odstępstwo od prawdy, wierności i miłości wcześniej czy później przynosi swoje negatywne konsekwencje. Ale moi drodzy, chrześcijaństwo nie jest oparte tylko na straszeniu. Nie jest oparte na tym, jak nie pójdziesz czegoś zrobić, to pójdziesz do piekła. Nie. Jezus przekonuje nas ku tej miłości z miłością i z miłości. I dlatego słyszymy dzisiaj w tym drugim czytaniu zapewnienie świętego Pawła, który do Tymoteusza mówi.
Rozpal na nowo charyzmat, bo otrzymałeś pewien dar do realizacji twojego życiowego powołania. I Paweł mówi wprost, nie otrzymaliśmy przecież ducha bojaźni, ale mocy i miłości i trzeźwego myślenia. Bóg od nas czegoś oczekuje, bo w nas już to złożył. Bóg od nas czegoś wymaga, bo nam możliwość zrealizowania tego dał, udzielił swojej łaski. I my, jakbyśmy mogli powiedzieć, nie tyle coś tworzymy, ile odpowiadamy. Nie tyle wychodzimy z inicjatywą, ale jesteśmy zachęceni, aby udzielić tej życiowej odpowiedzi, miłością odpowiedzieć na miłość. Dziś Pan Jezus przekonuje nas, że mamy nieograniczone możliwości, że my naprawdę w tym udzielaniu odpowiedzi na Boże wezwanie, na to zaproszenie doświadczenia miłości, mamy ogromny rezerwuar mocy. I dlatego Jezus mówi tak: jeśli wierzysz, na miarę wiary Twojej się stanie. Gdybyście <clears throat> wierzyli i mieli tę wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie: wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Moi drodzy, czasami łatwo nam zostać takim życiowym kombatantem, który już gotów jest zapisać się do Związku Bojowników o Wolność i Niepodległość i chciałby od razu liczyć swoje zasługi. Kiedy człowiek odkrywa, że jest powołany do miłości, to powiedzmy sobie, łaski nie robi. Jeśli została mi udzielona miłość, jeśli otrzymałem obdarowanie, to nie odpowiedź na to nie jest czymś, co jest obojętne. Ktoś mi coś dał, ode mnie oczekuje. Jestem w relacji. Staję do <clears throat> tego nieustannego weryfikowania swojego sumienia, ponieważ okazuje się, <clears throat> że mogę, a kto może, winien. Moi drodzy, dlatego Pan Jezus, który mówi o tej wierze, że Bóg nam dał taką ogromną możliwość i że, jak święty Paweł nieustannie powtarza, nie z Boga, przepraszam, nie z nas, ale z Boga jest owa przeogromna moc i z Boga jest nasze i chcenie, i działanie. To chrześcijanin staje rzeczywiście w tej postawie, o której mówi Pan Jezus dzisiaj.
W słudze jesteśmy nieużyteczni. Wykonaliśmy, co powinniśmy, bo przecież otrzymaliśmy pewne nie tylko polecenie, ale otrzymaliśmy wyposażenie. Można by powiedzieć tak, że w człowieku jest złożony cały zapas mocy miłości. Jeśli ona z nas nie ujdzie w posłudze, to albo wykipi w jakiejś agresji, albo zgnije w jakiejś frustracji. Człowiek, który nie służy, jest zły na świat, bo mu wszystko przeszkadza, albo taki zdesperowany, ponieważ uważa, że się do niczego nie nadaje. Nie ma odwrotu od miłości. Nie ma odwrotu od tego jedynego powołania. I dlatego bardzo ważne jest, abyśmy uświadamiali sobie nasze powołanie do tego, aby odkrywać jeszcze mocniej wiarę. Jezus prosi swoich uczniów, aby otwierali się na to, co im Bóg przygotował. A oni widzą, że istnieje jakaś bariera, że jest chcenie, jest pewien podziw dla tego, co On robi. Ale my nie możemy. I to nie jest takie, jak pisał Wyspiański, ino oni nie chcą chcieć. Ale jest to pewna postawa spętania, dojście do granicy swojej możności. Taka świadomość, że no, jak święty Paweł mówi, chcę dobra, a narzuca mi się zło. Wiara rozszerza te nasze horyzonty. Wiara otwiera naszą wyobraźnię, pokazuje, możesz więcej, nie bój się, nie uzbrajaj się frustracjami, nie uzbrajaj się agresją, nie tłumacz sobie, że tak już musi być. Nie, stać cię na więcej. Proś, módl się, ucz się od innych. I dlatego to uczniowskie Panie, przymnóż nam wiary, to odkrycie potrzebuję pomocy. Pomóż mi, Jezu, żyć właśnie tak, jak Ty nakazujesz. Jak mówił święty Augustyn. Da quod iubes, et iube quod vis. Daj to, co rozkazujesz i rozkazuj, co chcesz. Daj to, co rozkazujesz. A Bóg nam to dał. Tylko my to musimy zobaczyć. I razem możemy ze świętym Augustynem powtarzać: ama e fac quod vis.
Kochaj i czyń, co chcesz. Wiara rodzi się z tego, że odkrywam, że Bóg jest wielki, hojny, że mnie kocha, że nie tylko mi tak obiecuje, ale naprawdę stać Go więcej. Całym sercem przekonuję, że chce mi udzielić tej łaski. I dlatego dziś w pierwszą sobotę odkrywamy tę przedziwną tajemnicę wiary, która działa przez pokorę i przez miłość. Popatrzcie, dwa wydarzenia, które dzisiaj trzeba przywołać. 5 października, pierwszą sobotę miesiąca. Pierwsze to pierwsza sobota, Fatima. I odkrycie tych dzieci, które przecież uwierzyły Bogu, że one mogą uratować świat, że dzięki ich pokucie i modlitwie może się nawrócić Rosja. My to widzimy, to się stało. My widzimy coś, w co one wierzyły, ale one przyjęły to jako obowiązek. Hiacynta, Franciszek i Łucja modliły się, pokutowały. One naprawdę wzięły sobie to do serca. I one rzeczywiście zapoczątkowały ten wielki ruch wiary, nadziei, miłości. Dzisiaj zbieramy się w całym świecie. Ja zawsze mam świadomość, że na Białorusi ojciec Witold w każdą pierwszą sobotę za mnie się modli, a ja za niego. Że rzeczywiście jest tylu ludzi, którzy tak jak dzisiaj my poruszeni tym heroicznym aktem wiary dzieci z Fatimy, przyjęliśmy to wezwanie. Jesteśmy tu, stawiamy się w każdą pierwszą sobotę czy 13. Ale dzisiaj, 5 października, jest jeszcze inne wspomnienie liturgiczne. Świętej siostry Faustyny. Tej prostej kobiety, która uwierzyła, że Bóg się chce nią posługiwać. Ona nie wiedziała, jaka to będzie misja. Pewnie gdyby się od razu dowiedziała, by się przestraszyła, albo by się jej w głowie zawróciło. Przypomnijmy, pod koniec XIX wieku w Płocku były objawienia, które miała pewna kobieta. Nazywała się Felicja Kozłowska. I otóż dzisiejsza analiza pokazuje, że była tam zapowiedź objawienia Bożego Miłosierdzia. Ale ta kobieta zajęła się sobą, swoją misją, swoim zadaniem w tym, co Bóg przez nią chce zrobić, a nie tym, co Bóg chce zrobić. I z tej Felicji Kozłowskiej powstała sekta Mariawitów.
Powstała to wynaturzenie swoiste misji, ale właśnie 30 kilka lat później, w tymże samym Płocku, Bóg, który potrafi się posługiwać człowiekiem, jeśli ten jest pokorny i wierzący. W tymże samym Płocku rozpoczęły się objawienia miłosierdzia Bożego siostrze Faustynie, która była tam w klasztorze. Oto kobieta, która uwierzyła, która wiedziała jedno: Bóg jak mi daje misję, to jak mówił mój kolega kiedyś jeszcze w szkole średniej, jeśli komuś Bóg każe kopać dół, to łopatę da. To jest rzeczywiście zawierzenie Panu Bogu. Jeśli rzeczywiście Bóg nam daje pewne zadanie, to On pierwszy się troszczy o to, abyśmy mogli je spełnić. Ale trzeba naszej pokory, trzeba naszej wiary, aby z Jego łaską współpracować. To będzie często wiązało się z koniecznością umierania samemu sobie, wręcz doświadczenia tej chronicznej niemocy, tej słabości, która będzie wołać: Panie, przymnóż mi wiarę. Jeśli pamiętamy książkę Briana Kolodziejczuka Pozwól mi być światłem, to widzimy, jak Matka Teresa przeżywała właśnie to oczyszczenie wiary, tę noc ciemną. Bóg chce, abyśmy byli świadkami miłosierdzia. Niekoniecznie tylko w jednej diakonii miłosierdzia, ale przede wszystkim w tej posłudze z wyobraźnią miłosierdzia drugiemu człowiekowi. I Bóg mówi nam dzisiaj: rozpal na nowo ten charyzmat. Przez patrzenie, podziwianie tych wielkich świętych, przez ich orędownictwo, ucz się. Ewangelia jest realna. Jezus nas pociesza, Jezus nas niejako popędza. Tą miłością śpieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą. Śpieszmy się kochać, ponieważ to jest nasze powołanie, które nas na wieki uszczęśliwi. Amen.